Każdy z nas kupuje kawę, ale czy wiemy, gdzie zapłacimy za nią najmniej na podstawie danych z aktualnych gazetek promocyjnych? Sprawdziliśmy, jak kształtują się ceny kaw w popularnych sieciach handlowych. W tym raporcie pokazujemy konkretne liczby, realne ceny i różnice, które mogą zaskoczyć. Ten sam produkt, a tak duża rozbieżność cenowa. Z naszych obserwacji wynika, że dokładnie taka sama kawa potrafi różnić się cenowo w zależności od sklepu nawet o 100%. Najlepszy przykład to kawa Lavazza Qualita Oro. Różnica cenowa między najtańszą od Aldi a najdroższą ofertą od Stokrotka Market to aż 16 zł. Kolejny przykład to Mokka Fix Gold. Różnica w cenie to aż 7 zł i 50 groszy. Tchibo Eduscho Family to różnica na poziomie 5 zł. Nie wszystkie produkty reagują na promocje w ten sam sposób. Część z nich wykazuje bardzo duże wahania cenowe między sklepami, co wskazuje m.in. na częste i agresywne akcje promocyjne. Wrażliwość cenowa produktu w dużej mierze zależy od pozycji marki i roli w strategii handlowej sieci. Analiza styczniowych gazetek promocyjnych pokazuje, że kawa Lavazza Qualita Oro miała ponad 50% niższą częstotliwość pojawiania się w ofercie promocyjnej w porównaniu do kawy Mokka Fix Gold, a Tchibo Eduscho Family była trzecią najczęściej promowaną kawą. Analiza opisów promocji pokazuje dużą różnorodność mechanizmów. Najczęściej spotykane są obniżki procentowe, zakupy z kartą lojalnościową oraz promocje wielosztukowe. Każda z nich buduje wrażenie okazji, ale nie każda przekłada się na realne oszczędności. Jakie sklepy przodują w ofertach promocyjnych na kawę? Dane wskazują, że Biedronka generuje najwyższą liczbę promocji w kategorii kawy. Sklepy Netto zajmują drugie miejsce z niewielką stratą względem lidera, natomiast sklepy Intermarché zamykają pierwszą trójkę analizowanych sieci. Podany wykres pokazuje średnie ceny popularnych marek kaw, ujawniając istotne różnice cenowe pomiędzy poszczególnymi produktami. Najwyższą średnią cenę odnotowano dla kawy Dallmayr Classic, natomiast najniższą dla Lavazza Qualita Oro, co pokazuje wyraźne zróżnicowanie cenowe w tej kategorii. Dane z panelu produktowego aplikacji Moja Gazetka pokazują jednoznacznie, że świadome zakupy wymagają dziś czegoś więcej niż szukania czerwonych etykiet. Promocja nie zawsze oznacza dobrą cenę, a brak promocji nie musi oznaczać, że płacimy więcej. Nasz raport został opracowany przy wykorzystaniu Retail Radar. To narzędzie do monitorowania cen, promocji i widoczności produktów w handlu detalicznym. Analizujemy dane setek gazetek i sklepów, dostarczając aktualny obraz rynku. Bazujemy na dużych, aktualnych zbiorach danych pochodzących bezpośrednio z materiałów promocyjnych sieci handlowych. Dane są przetwarzane automatycznie i aktualizowane kilka razy dziennie. W przyszłości planujemy kontynuować monitoring cen kaw oraz prowadzić analizy porównawcze w ujęciu czasowym. Zakres raportów będzie stopniowo rozszerzany o kolejne najczęściej kupowane produkty.
Z moją gazetką masz wszystkie promocje przy sobie. Przeglądaj gazetki ulubionych sklepów, dodawaj produkty do listy zakupów i kupuj taniej. Pobierz teraz aplikację Moja Gazetka i zacznij oszczędzać. Moja Gazetka. Kupuj mądrze.